Dobra, tu kolejni lezą. A jakby na to spalenie zadziałało? Mm. No to może teraz to, chociaż to działa po linii prostej, wydaje mi się. A nie, jeszcze ktoś tam lezie, jeszcze ktoś tam lezie. E, ty masz tarczę, chłopie. Wiesz co? O, spalimy cię. O, granat! Dobra. Jeszcze, jeszcze żyje, kurde. Inżynier bojowy. A. Nie, nie, rozstawił już tę wieżyczkę gdzieś. Kurde. Uciekł mi spod celownika. No, gdzie jesteście? Ja niemalże jak ze snajperką, kurczę, latam. Nie to. I też nie to. <laughs> Mm. Wow. Jak mi się gra zacięła. Jeszcze tu na tego inżyniera. A. Dobra. Tak go może zrobimy. O. Stróż. Haha, samo to go zabiło. Przyciągnięcie. Albo ktoś do niego strzelił. No. I ty myślisz, że jesteś taki sprytny, co? Chyba ci się coś pomieszało w główce. A, ty masz tarczę znowu. <laughs> A on go ciśnie... Nie, on go tą ciemnym kanałem załatwił chyba. Dobra, pięknie.
Dobra. Czy to wszyscy? Wyglądałoby na to, że tak. Albo przynajmniej na razie. <laughs> Dobra, gdzie ja tam miałam iść? Ach, tam jest ta konsola. Zaraz. Tu coś było? A nie, tu była tylko drabinka. Nie wiem, czy nie pominęłam jakiejś... A, ła, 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 ła. Hmm. Inżynier bojowy. Hmm. Okej. Jakiś szturmowiec tam lata. Już? Aha. Dobra, na razie cisza i spokój. Na chwilę. Dobra. Konfiguracja.
Commander, cruiser initiating bombardment.
Cannon control restored. Targeting enabled. Coordinates, Lieutenant.
Uploaded.
Firing.
Direct starboard hit, Commander. Target breaking up. Repeat, direct hit.
Dead and buried.
All right. Good work, everyone.
Mhm, czyli już, tak? O, nie mogłam, nie mogłam sobie pozwiedzać planety.
Shepard, with those Krogan cannons operational, Cerberus has actually given us the advantage in that system. The enemy's pulling back, but we think they'll try to seize the facility again.
Seems likely.
I'm sending an Alliance team to keep it secure. They've got a foothold in a strong defensive position, thanks to you.
Glad to hear it.
Good work, Commander. Hackett out.
Ciekawe, ile rzeczy pominęłam tam. <laughs> Hmm. Ha, zastanawiam się, czy tam się wracać. Kurczę, nie wiem, czy tam były jakieś zadania. W sumie wydaje mi się, że teraz nie będę tak już nagrywać z takim wyprzedzeniem, więc możecie mi powiedzieć, czy było tam coś istotnego do wykonania tego zadania. Bo jeśli tak, to ja się po prostu wrócę tam poza nagrywaniem, bo, no bo nie chcę tracić niepotrzebnych, niepotrzebnie rzeczy, które mogła, którymi mogłabym wykonać inne zadania. No to, to jest dla mnie bez sensu jednak wszystko, żeby... Hmm. No i co? No i została nam... Została nam priorytet Tuchanka.
Nie jestem pewna, gdzie można to zdobyć, ani gdzie to, ale wydaje mi się, że na jakichś innych zadaniach, znaczy na innych planetach. Natomiast mamy dwie rzeczy do oddania na Cytadeli. Mm, czyli te komponenty prototypu i... Yy, i co? Jezu, schemat wieżyczki to. Mm, więc ja bym się chyba jeszcze yy, czmychnęła na Cytadelę. Zanim... O Jezu, gdzie ja włażę? Zanim ja w ogóle ruszę na ten priorytet Tuczanka. Myślę, że nie ma sensu z nimi gadać. Chyba nic nowego nam nie powiedzą. Myślę, że niby po każdej misji nam coś mówią, ale po takich misjach N siedem to ja nie wiem.
I had a buddy who got discharged. Category six after Eden Prime.
To się wydaje takie super dodatkowe. Właśnie misje z multiplayera. Mm. Coś mi powiesz?
Commander?
No właśnie, nic nam nie powie. Yy, ale ostatnio nie gadaliśmy ani z Liarą, ani z resztą. A więc w sumie się przejdę.
Enjoy your day.
Dobra. Tu ostatnio sobie też y, zrobiłam to ulepszenie właśnie tych mocy biotycznych i dodałam chyba obrażenia od mocy. Czy jakoś tak. Na podstawie tego właśnie, co znalazłam do zadania... O, z tym. Wykorzystałam <laughs> niecnie te plany. Tu nic nie ma.
I've never seen Krogan move with such purpose. It's a little terrifying.
Już? No dobra. To lećmy dalej.
It seems you believed Protheans built the mass relays. The Reapers are cunning in their deception, allowing life to flourish, century upon century, letting us believe ourselves the masters of the cosmos. Then the truth becomes known. There are monsters in the dark spaces, and we are their prey.
Hmm. No, ciekawe, ciekawe. Dobra. Zobaczmy, kto jeszcze może z nami pogadać.
That last job on Tuchanka was intense. I tried providing air support, but the sky was so full of Cerberus, it was like someone kicked a hornet's nest.
<laughs> Dobra. A piesek sobie tu dalej łazi i skanuje mój okręt. Potem wszystko przekażesz szpiegom, co? Ty mały, niedobry psie.
Too bad about Tarquin. I was starting to like him.
Mm. A któż to był? Już nie pamiętam. <laughs> Oh my god, jestem straszna. Jakbym grała to w to dzień w dzień, to bym pewnie pamiętała wszystko, ale niestety nie gram w to dzień w dzień. Gram też w inne gry. E, dobra. Mm, to w takim razie lecimy na Cytadelę. Nie będę was męczyła łażeniem i błądzeniem po Cytadeli, tylko po prostu od razu e, się usłyszymy przy, um, przy postaciach, których mamy, od, mamy oddać zadanie. Tam mamy dwa zadania. Minimum. Chyba że nam coś jeszcze wyskoczy w międzyczasie. Ach, tak. I jeszcze wspominaliście mi też, że
You're cleared to dock, Normandy. Do you need ground transport?
żebym, żebym się jeszcze... Nie, na razie nie.
Yes, Commander.
Żebym się jeszcze poupijała w czyśćcu. <laughs> I daje to ciekawy efekt. Zaraz to sprawdzimy, bo jestem ciekawa. W sumie zapomniałam o tym, że mogłabym kilka razy popróbować. Okej. Dobra, to ja was na chwilkę zostawiam i usłyszymy się za parę sekund. O, coś się dzieje.
I believe you were looking for these prototypes?
You found them? Thank you. These biotic upgrades will save a lot of Alliance lives. We'll begin production immediately. Here, for your trouble.
<laughs> Okej. Tylko expa! A kasa! Kasa, kasa, kasa!
The timeline is reasonable? Excellent.
No. Nie wiem, może jakąś kasę dostaliśmy, ale nic nam nie pokazało.
No, not at all. I'm just glad we'll be able to help your people.
To nieładnie. Dobra, oddaliśmy zadanie związane z tymi...
I'm not.
Mm, z tymi, tymi prototypami biotycznymi. Zostało nam znalezienie kogoś od schematu wieżyczki Cerberusa. Nie mam pojęcia, kto to może być, ale chyba zaznaczyło mi kogoś w czyśćcu, więc tam pójdę sprawdzić. No i na razie tyle. Więc udajemy się do czyśćca. O, to jest chyba ta, której mamy oddać to zadanie, albo jakieś inne w każdym razie. <laughs> Nie wiem.
Don't mean to interrupt, but I found these schematics. They're pretty old, but maybe they could help you.
Oh. Those really are old, but solid. We could totally convert our current systems to this. Thanks.
A, spoko. Ale nadal możemy z tobą porozmawiać, to ciekawe.
I'm almost done with the system upgrade. Yeah, I know. It's gonna be amazing. Hey, could we maybe give a portion of our profits to a Krogan charity? I mean, it's old, but we are using their tech, right?
Mm, ładnie. Dobra. Mm. W takim razie zajrzyjmy do środka jeszcze. Zobaczmy te zadania. Nam poczyściło trochę z tymi zadaniami. No został nam tylko Barlavon. A nie, to nie był schemat wieżyczki, to było coś innego. Co znalazłam? <laughs> E, stabilizatory modułów grzewczych, to nie wiem. No dobra, no to będziemy musieli szukać dalej kogoś innego. No to dziwne, bo nie jest on zaznaczony na mapie.
Why are the guys weirded out? Do they think I'm gonna want guys dancing?
Aria i James.
Because I'm fine with Asari.
Nie wiem, czy Aria będzie miała coś nowego do powiedzenia, ale może James.
Thanks for the drink.
E. Hmm. Nie chce ktoś jakiegoś schematu wieżyczki. <laughs> Oh my god. Znowu będę szukać. Za dużo czasu. Ale tym razem to wytnę. Dobra, to spróbujemy się jeszcze napić, ile wlezie. O, ja przy okazji też się napiję, ale czegoś słabszego. <laughs> Zobaczymy, czy to jakieś ciekawe akcje jeszcze pokaże. Ta się popisuje za barem. Może by wskoczyła na bar. Byłoby ciekawiej. <laughs> No, jak ci tam idzie upijanie się, Shepard? No, znowu wylądowała na kanapie. I znowu obok Ari, więc nic nowego. <laughs> Spróbuję jeszcze raz, ale... Ale wydaje mi się, że nic nowego nam nie pokażą w tej kwestii. No chyba, że się zatruje i nie będzie żygać w kiblu. Ale tak było w drugiej części.
<laughs> To będzie fascynujące do oglądania, naprawdę. Upijająca się Shepard przez prawie cały odcinek. Super. Dajesz, dajesz. No dalibyście jej coś mocniejszego, od razu by, nie wiem, wylądowała na tej kanapie. W sumie dobrze, że na kanapie z Arią, a nie niżeli z jakimś kroganinem w łóżku. To by było dopiero. <laughs> Ło! Coś nowego! <laughs> Chyba się zatrułam. Okej, wylądowałam ch- chyba w szpitalu. Ale przeniosło mnie z powrotem do czyśćca. Okej, czyli macie rację, coś nowego faktycznie się pokazuje po kilku razach, ale... Hmm, ciekawe. Dobra, czy tam było coś jeszcze wartego uwagi? Chyba nie. Dobra, to ja w takim razie będę się teraz rozglądać i szukać osoby, której mogę dać mm, ten schemat wieżyczki, chociaż nie wiem, czy czasem nie trzeba było znowu trzech albo czterech zdobyć, yy, żeby to oddać komuś. No ale poszukam. Może akurat kogoś znajdę.
It never rains, but it pours, eh, Shepard?
That bad, huh?
Things here are getting tense. So many refugees scuttling about, rumors flying about the war. People are walking around eyeballing each other, and we can't keep up with the reports on suspicious behavior.
Hmm.
Is the immigration situation any better?
<laughs> It's worse. The more destruction the Reapers sow, the more ships come looking for salvation. The strain on our resources is overwhelming.
It'll probably get worse before it gets better, Bailey.
Yeah, if it ever gets better.
Tak, to nie jemu należało to przynieść. <laughs> Na pewno.
Shepard, I expect you're curious about Major Alenko.
Heard it on the news.
O, coś nowego.
How'd Kaidan go from sickbay to Spectre?
Sorry you found out in such an impersonal manner.
Chyba.
The Council is in dire need of loyal agents. Alenko is among the first of many.
Okej. A powiedz mi, gdzie on jest? Ja chcę go w drużynie.
It's about time someone recognized what Kaidan's capable of.
Yes, a biotic, combat veteran with no P T S D, leadership skills, and most importantly, he is incorruptible. I will be keeping him close. Do not worry. The time, my schedule has a way of catching up to me. Will this be all?
Hmm. To nic chyba.
I should go.
I'll be here.
Dobra, dalej szukamy. E, Okej, e, powiem wam tak, nie znalazłam nikogo, do kogo należałyby te schematy, komu należałoby to dać, więc przypuszczam, że nie znalazłam wszystkich e, i gdzieś tam na tej planecie zawieruszyły mi się jakieś części tego, a więc dlatego tego tu nie ma, tej osoby, której mogłabym to oddać. Przynajmniej ja nie widzę, na mapie też jej nie ma. Są pozaznaczone tylko moi postaci i Barlavon, bo Barlavon jest związany z innym zadaniem, którego na razie nie mogę wykonać. Więc niestety nic z tym nie zrobię. Tam wspominaliście, że jak niektórych zadań nie wykonam na planetach, to mogę zawsze je kupić gdzieś tam w tym terminalu widm czy coś takiego. Więc ewentualnie po prostu y, się na to zdam, bo szczerze mówiąc to nie chce mi się latać. To powinno być zaznaczone w tym zadaniu, że jeden na trzy na przykład. I wtedy już by człowiek wiedział, że należy szukać tego więcej. Ale nie. Po co? Dobra. W takim razie ja myślę, że już na dzisiaj zakończę. Zostało nam w sumie z zadań tylko priorytet Tuchanka, ponieważ wszystko inne nie mogę wykonać. Więc po prostu zabierzemy się za główny wątek i pociągniemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie <laughs> następnym razem. Także ja już Wam dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć!